Jesteśmy z powrotem, dzisiaj mamy plecy i biceps. I od razu po treningu idziemy spać, bo jest godzina czwarta rano, a ja jednak chciałbym się wyspać jeszcze do szkoły. A nie jak kilka lat temu, kiedy miałem jedenaście dwanaście lat i chodziłem biegać siedem kilometrów o szóstej rano do innej miejscowości, a później przychodziłem z powrotem do domu i czytałem książki przez dwie godziny, bo nie miałem nic innego do roboty. No i oczywiście te książki, które wtedy czytałem, nie miały nic do czynienia z nauką, ale za to już teraz się muszę zacząć uczyć, bo za kilka tygodni mamy egzaminy ósmoklasisty. I wiem, że ludzie w moim wieku już się zaczynają uczyć tego dużo wcześniej, ale jak na razie się po prostu skupmy na treningu. I jeszcze sobie porobiliśmy tutaj podciąganie z ciężarem z lekko innym chwytem, bo nigdy tego chwytu nie robiliśmy jeszcze. No i wiadomo, jeżeli byśmy byli teraz na siłowni, to byśmy byli w stanie się bardziej wyprostować, czyli jakby obrócić inaczej, żeby robić te powtórzenia. No ale jak na razie w domu to my tylko czekamy, żeby ten drążek metalowy się w pół po prostu złamał, bo już tyle rzeczy na nim robiliśmy, tyle powtórzeń, tyle ciężaru, że nie zdziwiłbym się po prostu, jak on by się w pół złamał. Tutaj sobie robimy uginania sztangą i ogólnie przestaliśmy używać tej łamanej sztangi, po prostu sądzę, że ta prosta jest najlepsza, możemy najbardziej czuć ten ruch. I też zauważcie, że na końcu tutaj powtórzenia, czyli tam na górze, ale nadgarstki mam trochę zgięte i tą sztangę bardziej do siebie dociągam, a nie po prostu mam je wyprostowane, tak jak większość osób. Po prostu sądzę, że tak jest lepiej robić powtórzenia. No jednak czujecie ten ruch lepiej, sami sobie spróbujcie takie coś zrobić.
Aktualnie jest koło dziesiątej i jeszcze mamy czas, aby porobić sobie jakieś uginania z dwadzieścia dwa kilo. Dlatego od razu po śniadaniu porobimy sobie uginania z tymi dwudziestodwukilowymi hantlami. Dobra, kończymy. Widzimy się tak jak zwykle prawdopodobnie w następnym filmie. Także do następnego.